Co to za karmienie tutaj z samego rana? Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Laura karmi towarzystwo z samego rana. Robiona, oznacza to kolejny dzień z nami, więc dzień dobry, dzień dobry.
Cześć.
<laughs> Życzymy miłego oglądania i miłego dnia, a my idziemy wypić sobie z Laurą kawkę. Tak?
Ale piana.
No super piana wyszła. Idziemy wypić kawkę i co?
Przemieszać trzeba.
No i kolejny dzień zaczynamy. Popieliłam sobie, nie wiem czy dobrze widać, te dynie. Normalnie mega dynie mi tu rosną, bo tu te kury stały i tu miały ten wybieg. I co się zgarnęło, to się zgarnęło. Poprzednio taki, wiesz, wiecie, chwilowy taki wybieg miały i przekopało się i normalnie gigant, gigantyczne rosną. Tutaj nie wiem, czy nie uszkodziłam przy pileniu, chyba nie, patrzcie. Normalnie, nie wiem, czy widać, większe liście od mojej dłoni. Gigantyczne, gigantyczne normalnie. O, widzicie, już jest tutaj ładne cukinie. I tutaj już też, więc super, cieszę się, ale było tak zarośnięte prawie, no, zresztą widzieliście chyba na którymś vlogu, jak to było zarośnięte, ale wypieliłam w miarę, jest super. Jeszcze tylko podleję może wieczorem, ale takie wielkie, mega, nie wiem, czy nie za ciasno będą miały, bo te to jeszcze, ten to przydałby się gdzieś tutaj, żeby rósł, wiecie, bo, ale chyba już za, za późno, żeby to przekopać. Yy, no, za późno. Będzie trzeba je jakoś w tą stronę, nie wiem, no nie wiem. Bo w ogóle, wiecie, tutaj też były dwa jeszcze posadzone, ale one się nie przyjęły w ogóle. No może będzie dobrze, może nie będzie za ścisło, zobaczymy. Ma się bardzo, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, główka jej ładnie zarosła. Ładna jest ta głowa, zarosło jej ładnie. Jajka nie ma, ona chyba jajek nie znosi, wam powiem, tak mi się wydaje. E, o, widzę, widzę, że ziarnka zjadła. Wodę wypiła, trzeba przynieść wody. Tak, wiewióreczka, grzeczna jesteś. No, idę, zaraz jej przyniosę tutaj wody. U mnie już jest co prawda popołudnie. Powiem wam, rano się nie ogarnęłam, ale dogrywam. Co tam dziew-, dziewoje? Co tam dziewoje? A chłopaki? A chłopaków jest o dwóch mniej. No, o dwóch jest mniej chłopaków, niestety.
<sighs> Takie to życie. Doigrali się. No ale wiecie, koguty to koguty. Tamten jest y, dożywotnie. Ten, co idzie, bo to Laury. Laury ukochany. No i trochę jest spokoju, po wam powiem. Dzisiaj tak w nocy nie piały, bo wczoraj przyjechał Pawła kolega i Paweł, Pawła kolega jednego dostał od nas, no i jednego my. No i ten. I tak, no i ten właśnie co idzie, nie ten co tutaj siedzi, tylko ten co idzie, ten drugi to jest właśnie Laury. Nie wiem, czy coś widzicie, bo takie słońce świeci, że ja nic nie widzę. Ten co, o Jezu, nie ten, tylko ten drugi, to jest Laury właśnie. On ma taki jakiś zielonkawy, kolorowy ogon. No i on musi zostać. Dwa zostawimy. No i jeszcze myślimy o tym białym, co jest nie tym, co teraz zapiął, bo to jest ten dziad, celebryta, to on musi zostać. No i myślimy tego zostawić, te dwa rude zostawić ogólnie, a ten biały to jeszcze by poszedł. No, bo to za dużo tych kogutów jest, wiecie, później pieją, pieją, spać nie można, a dzisiaj było spokojniej, wam powiem. Bo tak to jeden przez drugiego, cały dzień, od trzeciej nad ranem do dwudziestej drugiej piały, naprawdę, no nie do wytrzymania, wam powiem. A tak trochę się uspokoiły, no już tak nie ma takiej rywalizacji między nimi. No, takie życie. Niestety. Bruno. Gorąco ci, chłopie, cio. Gorąco ci. Brunek. Boże, gorąco psu. Bruno, do garażu idź się połóż, tam jest chłodniej. No. Hm. A tu jeszcze wam pokażę tą trawę, co na targu kupiłam, taką tą łąkową. I super jest, koniczyna rośnie. No, bardzo jest fajna. Tutaj Paweł trochę pokosił. Tu muszę dokończyć, nie mam kiedy. Teraz będzie wakacje będą, to się będzie robiło więcej. Ale tak to powiem wam, że ona fajnie rośnie, bo i koniczynka właśnie jest i wszystko tak jak miało być. A kury to tą trawę tak ładnie jedzą, że szok po prostu, powiem wam. I indyki te małe super jedzą te, tą trawę. Co? Chrypkę masz? Co byś chciał? Cały dzień śpisz tutaj na tym fotelu. Cały dzień. Kici, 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 kici. No. Co taki zachrypnięty jesteś? Co? Kici, kici, kici. Kici, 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 kici. Sonia. Gorąco, co? Tak? Jak gorąco pieskowi? Ojoj. Sonia. Sonia.
A powiedz widzom, gdzie ty spałaś ostatnio w nocy, biedny piesku? No powiedz. Sonia ostatnio spała na balkonie na dworzu, ponieważ ja ym, na górze już sobie leżałam w łóżku z Laurą i był balkon otwarty y, i ona wyszła sobie na balkon. I słuchaj, jako ogonem merda. I słuchajcie, i siedziała na tym balkonie. Ja nie wiedziałam, że ona tam siedzi po prostu. E, już szłam spać i było już ciemno. No tam się kręciłam, jeszcze kręciłam, wiecie, tam wodę sobie przyniosłam do picia i tak dalej. Podeszłam, zamknęłam balkon na lufcik. No i tyle. Lufcik zrobiłam, poszłam spać. Rano wstaję, patrzę, Sonia za oknem siedzi na balkonie. Tak, Sonia? Ani nie zapiszczała, ani za, nie zaszczekała, nic. No, ale było ciepło. W każdym bądź razie było ciepło, nie padało. Nie wiem, czy ja wam o tym mówiłam, czy nie, ale całą noc spała na balkonie. Tak, Sonia? Sonia! Nie, nie pogadamy z nią dzisiaj. Ona w ogóle ma nas gdzieś głęboko. Sonia, gorąco ci, co? Piesku malutki, słodziutki pieseczek malutki. Przezrywam dla królików dobroci trochę. Komary tną. Kot towarzyszy. Kici, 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 kici. Kocie. O. Chodź, idziesz do domu? Co? Idziesz? Chodź, bo już późno jest. Chodź spać. Idziemy. Idziemy do domu.